No to cześć, postaram się patrzeć w kamerę. Witam Was w nowym roku 2024. Przyznaję się bez bicia, że chciałem nagrać wcześniej taki vlogasek, bo postanowiłem się zmobilizować i w nowym roku już nagrywać. Chciałem jeszcze w starym roku nagrać, <laughs> ale to znaczy inaczej, nawet nagrywałem, ale miałem tyle przeszkód różnych, takich sprzętowych, a to ze względu, że jest zimno. Znaczy teraz już jest mniej zimno, ja jestem tutaj tak właśnie, od razu Wam powiem, to jest takie nagranie pół przetrwania, ekstremalne troszeczkę, bo do dzisiaj nie mam prądu, nie mam źródła ciepła, ale postanowiłem tak ruszyć 4 litery i troszeczkę, bo poruszać się. Dobrze, ale żeby było o czymś, no to tak ogólnie to tam życzenia noworoczne dla wszystkich oglądających i nieoglądających czasami. Postaram się jakoś w tym roku więcej nagrywać, bo tak chyba będę chciał. Nie wiem, zobaczymy. No, tu od razu może być tak nie za dobrze, jeżeli chodzi o światło, bo jest światło naturalne, ale jest taki półmrok. No tutaj troszeczkę sobie doświetlam <laughs> jakimiś prowizorykami. No dobra, ale może coś będzie widać, to najwyżej tam rozjaśnię w programie. Dobra, ogólnie dzisiaj się z braku laku nie mam o czym, ale mam sporo nowych rzeczy, fajnych, technicznych i myślę, że po prostu warto się tym pochwalić. I na pierwszy ogień pójdzie kompresor. Gdzie ja go mam? Dobra. To jest taki kompresor. Oczywiście ja już go otwierałem i go testowałem, ale tak, żeby wyszło, że niby go otwieram, no to go włożyłem do pudełka. I tak, to jest kompresor, tak, tutaj jest okładka. Meec Tools z Juli. Muszę ściągnąć okulary, bo na bliskość nie widzę. Ma wydajność 45 litrów na minutę, ciśnienie maksymalne 8 barów, pojemność zbiornika 4 litry, znaczy zbiornika powietrza, zasilanie akumulatorowe 18V. Tutaj wymiary, dobra, 34, 26 razy 30, waga 6,2 kg. Tu macie takie różne tam bajery, co on tam niby ma. Wyciągamy. Dobrze.
Tak to wygląda. Tak wygląda z tej strony. Tak. Tu ma włącznik, tu ma opis. Głośność 92 dB. Dwa manometry. Jeden jakby wejściowy, drugi wyjściowy chyba. Tu jest taka pseudoregulacja tego ciśnienia. No, znaczy regulacja, no, może nie pseudo, no coś tam się da regulować. Ja od razu powiem, że nie jestem specjalistą od takich urządzeń, a dlaczego kupiłem? Bez żadnego powodu. Po prostu chciałem sobie kupić kompresor kiedyś, tak myślałem i kupiłem. Nie wiem, czy to jest dobry zakup, ale w sumie chyba nie żałuję, bo on na pewno się przyda. Co jeszcze chciałem powiedzieć, że to jest jedyny kompresor, znaczy chyba najtańszy na rynku kompresor, który jest zasilany akumulatorowo, który ma tam jako taki zbiorniczek, bo wszystkie inne te kompresory to chyba się zaczynają od 500-600 zł i to takie marketowe, wiecie, które są zasilane akumulatorowo. Ten kosztował chyba, to jest jakaś promocja, 350 zł, to wydaje mi się, że jak na kompresor ze zbiorniczkiem jest ok. Nawet, no to czy inaczej, to nawet nie jest to, że jestem fanem Juli, bo wychodzi na to, że mam wszystko z Juli, ale rzeczywiście no w tej cenie nie da się kupić takiego typu urządzenia. Oczywiście od razu malkontentom mówię, że to nie jest urządzenie profesjonalne do jakiejś twardej pracy. To jest urządzenie dla amatorów, dla takich ludzi jak ja, ja jestem amatorem, który będzie mógł sobie tam przedmuchać rower, dopompować oponę, może dopompować samochód, to jeszcze sprawdzimy, do różnych takich dupereli, bo to jest po prostu mało wydajne, znaczy mało wydajne. Inaczej powiem. Problemem tych urządzeń jest po prostu no, zbyt mały zbiornik, bo wydajność jest chyba ok, tylko po prostu fajnie by było, jakby ten zbiornik miał no dwa razy tyle, nawet 8 litrów albo 10 litrów. Ja tak myślę, że może kiedyś przyszłościowo może zrobię jakąś instalację, która by powiększyła ten zbiornik, jakiś dodatkowy zbiornik. Pewnie się tak da zrobić. Dobra. I teraz tak. W zestawie nie ma akcesoriów. Ja od razu sobie dokupiłem takie coś. To jest też z Juli. Taki komplet fajny. To jest do pompowania samochodu i różnych innych rzeczy. Jak się tutaj da końcówki. Jest fajne, bo tu jest manometr tak ustawiony do przodu. Jest do spuszczania.
Przewód ma chyba, nie wiem ile ma metrów, muszę tam doczytać. I jest taki fajny, taki pistolecik do przedmuchiwania. Dobra, ja jeszcze tego nie włączam, ale podłączę sobie, bo jak jest tu duże ciśnienie, to się to trochę źle wkłada. A, no i mamy. Dobra, zrobimy taki teścik. A w sumie to zaraz. A, czekajcie, tu nawet coś tu mam. A, widzicie? Jest. Ale to nawet widać, jak szybko schodzi to ciśnienie. Czyli macie już obraz, do czego to się nadaje. Do niczego. <laughs> Żarcik, nie, nie, nie. Jest bardzo fajne. Dobra, na razie wyłączę film, podepnę baterię i włączymy, jak to chodzi. Ok, dwa słowa jeszcze tak ogólnie. To jest kompresor bezolejowy. Tutaj jest taki zaworek do spuszczania tych skroplin, które się, takiego kondensatu wodnego, który się tworzy podczas pracy. Co jakiś czas pewnie to trzeba tam opróżniać. Muszę doczytać w instrukcji. No i ogólnie jeżeli chodzi o to bezolejowość, to jest wada i zaleta, bo pewnie no plus jest taki, że nie trzeba kupować tych olei i tam się zajmować tym. Druga sprawa, no wydajność czy tam trwałość może być kiepska, ale gorsza, znaczy kiepska, gorsza. Ale ja przypuszczam, że po prostu do takich prac lekkich od czasu do czasu, no myślę, że tutaj, takich u mnie, to nie będzie problemu. No, słuchajcie, jak ktoś będzie malował zawodowo mosty, no to kupuje innego typu kompresor. Dobra, zrobimy teścik szybki. Opróżnię go do końca, tak żeby było widać. Tu z tyłu jest włącznik. Tutaj jest taki specjalny zawór, który jak dojdzie do... Ile tu jest? Tak, jak dojdzie do 8 barów, to on się po prostu powinien wyłączyć sam automatycznie. Taki ciśnieniowy zawór, pewnie elektrozawór. Dobra, zrobimy tak. Wkładam baterię. Ejku, ja w tych okularach nic nie widzę. W pełni naładowaną. Aha, jeszcze taka uwaga. Tutaj jest temperatura, nie wiem, ale około, już teoretycznie minus 1 stopień, ale tu jest chyba 0 albo plus 1. Tutaj w tej strefie, bo padł mi elektroniczny termometr, a tamten taki zwykły tam, trochę mu nie wierzę, bo to jest jakiś taki tam wskazówkowy. Dobra, przypuśćmy, że tu jest 2 stopnie. Raczej może być, bo mogę pracować bez rękawiczek. Dobra, to robimy tak.
Zrobimy. Tylko że będzie głośno, 92 dB. Taki wynik to jest minuta 17, 70, dobra, minuta 18. Tyle się napełnia. Czyli widzicie, trzeba sobie poświęcić minutę na że tak powiem, na napełnienie. Ale dobra, zrobimy teraz odwrotny test. Ten pewnie będzie szybszy. Ja też włączę i zobaczymy, ile on się opróżnia. Uwaga, 3, 2, 1, start. A, dobra, zły test. Zły test, ponieważ on automatycznie się doładowuje. Jeszcze raz zrobimy. Zrobimy inaczej. Ja wyłączę baterię, albo nawet nie. Po prostu go wyłączę. Jak go zaraz. Dobra, wyciągnę baterię. To wtedy będzie wiarygodny test. Zresetujemy to i jeszcze raz zobaczymy. Tylko tu muszę patrzeć na ten. Dobrze. <laughs> Teoretycznie taki zbiorniczek, to nawet nie, bo to on już pod koniec już słabo dmucha, ale dobra. On wystarcza na 18 sekund dmuchania czymś takim. Dobrze, ale ogólnie jeżeli będzie pracować, to po prostu on będzie się automatycznie załączać i tak dalej. Od razu Wam powiem właśnie, że do takiego akumulatora czy kompresora to lepiej właśnie dalej są 4 kreski, czyli nie jest tak źle, ale to jest, powiem Wam, fajny jest ten akumulator, to jest 4 amperogodziny, ja go nawet kupiłem chyba używany gdzieś na OLX-ie, gdzie używany, no tam prawie chyba nowy, tam pewnie ktoś go dwa razy użył. I naprawdę daje rady. Mam też stary, który jest taki nietypowy, bo on ma Półtorej godziny, znaczy 1,5 amperogodziny i jest stary, naprawdę, wiele lat ma i daje radę, czyli słuchajcie, no te tam różne są opinie na temat narzędzi Juli, nie wiem, tak jak z Lidla, ale możecie trafić pewnie na kiepskie, lepsze, gorsze, ale na przykład ja tym akumulatorem mieszałem tutaj beton na posadzkę, <laughs> czyli wiecie, no to coś, to o czym świadczy. Dobra, co tak jeszcze moim zdaniem stosunek jakości do ceny wydaje mi się fajny. Wadą jest na pewno zbyt mały zbiornik, ale wtedy on by był większy. Największą wadą to jest głośność chyba, bo on po prostu będzie się włączał co jakiś czas i będzie spełniał swoją funkcję, ale no, ja raczej zrobię tutaj jakieś stanowisko, które będzie jakoś izolowało ten dźwięk, żeby przynajmniej troszeczkę to było mniej. No i ogólnie zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać i w pracy. No. Teoretycznie, jak ktoś ma większy samochód, to mógłby to sobie wziąć na wakacje nawet, włożyć do bagażnika i jedną bateryjkę, więc spoko. Ja na przykład mam taką sytuację fajną w samochodzie, że mam gniazdko 230 V i mogę sobie na przykład, czasami jeżdżę, to podładowuję sobie te akumulatory i w ciągu pół godziny potrafią się doładować do pełna, no chyba tak coś pi razy drzwi, albo doładować przynajmniej, jak jadę samochodem na trasie. Dobra. Dobra, pokażę Wam tutaj z bliska, tak? Jest troszeczkę, tu mam światła, trochę zasłaniam. A może tak nawet, jak to wygląda. No, tu macie złącze, tu jest taki wentylator, tam jest w środku ten kompresor. Tutaj macie wszystkie parametry, sobie możecie poczytać. No, tak wygląda z podpiętą baterią. No, tutaj jest ten osprzęt, jakiś chyba odpowietrznik, taki awaryjny, prawdopodobnie ciśnieniowy, jakby coś było za dużo. No, aha. I tu ja tą regulację tutaj dałem na maksa, bo być może jak się ma jakiś aerograf albo coś, to można to zmniejszyć i sobie tam ustawić na mniejsze ciśnienie, ale ja myślę, że tutaj raczej ta gała to zawsze będzie na maksa, bo wiecie, powietrze jest potrzebne na maksa. Ogólnie fajne. Fajnie nawet to jest wykonane tam. Jeszcze, bo tu mam folię, ściągnę jedną folię z jednego tego. Zobaczcie, jak może pod innym kątem.
Jak to, o, jak dam na cień, tak to ładnie wygląda. No. I to jest takie coś. Najwyżej jeszcze może później zrobię jakiś test pompowania samochodu. A teraz tak będę się chwalił rzeczami, które od jakiegoś czasu mam albo niedawno kupiłem i są całkiem spoko. Przeważnie to są rzeczy z Lidla. To jest taki kątownik stolarski. Jakiś pies nam szczeka, cholera. Bardzo fajna sprawa. Chyba 30 zł kosztował, tylko że on ma wadę taką, bo te lepsze amerykańskie mają powiedzmy tutaj takie nacięcia, że można włożyć ołówek i sobie trasować dokładny wymiar, na przykład na grubość tam powiedzmy mamy deskę na 8 cm, to na czwórce sobie dajemy ołówek, ale to ja sobie to <laughs> po prostu natnę albo z tej strony. Ale ogólnie fajna rzecz, bo jak za tą cenę, no, nawet na Allegro są droższe te kątowniki, to znaczy może też, ale trzeba jeszcze przesyłkę płacić i tak dalej. Dobra. To mamy. Tu wam tylko pokażę pudełko, bo to mam zawieszone na drzewie, ale niedawno kupiłem, nie niedawno, jakiś miesiąc temu i sprawdzałem, działa dobrze, 40 zł chyba, LED Solar Light, no 3 lata gwarancji nawet ma, no to czyli chyba powinien wytrzymać. 6,5 kg, czyli taka neutralna barwa. I ja go tylko raz testowałem, w sensie testowałem ten czujnik ruchu, czy działa i się zaświeca, zaświeca się. No, jest spoko. Wydaje mi się, że jak za tą cenę ok. Kiedyś kupiłem w Lidlu taki nożyk Rock Trail, taki turystyczny kozik. Bardzo fajnie się sprawdza, często go używam. Ciężki, masywny, solidny, nawet ostry. Ma taki specjalny pokrowiec, żeby się nie przeciąć. Super sprawa. Nie, nawet nie pamiętam, ile to kosztowało, to ja już to mam długo. Dwie dychy. Kolejny zestaw. To jest takie śrubokręty precyzyjne, też Parkside, Lidl. Ja to rzadko używam, ale nie, też nie powiem wam, ile to kosztowało, bo już nie pamiętam, ale fajny. Fajny, gdzieś tam mam w szufladzie, coś tam jakiegoś drobną, coś rozkręcić jest ok. Tym bardziej, że tutaj te końcówki są na takich fajnych, jest taka przedłużka, rączka ma prawo, lewo, blokada, to jest grzechotka taka mini grzechotka. Super, polecam.
Tu mam też fajny zakup, naświetlacz, też z Lidla. Kupiłem go w cenie promocyjnej. Tu już podłączyłem sobie kabel. Fajnie jest rozwiązane, bo tam są takie, powiedzmy, że wkłada się kabel i on się tam zaciska sam, jak gdyby. Ja go tylko sprawdzałem w dzień, ale też działa ten czujnik dobrze i tu jest regulacja, można sobie właśnie dzień, noc, czas świecenia i moc. I naprawdę dobrze świeci. On normalnie jest droższy, ale ja go kupiłem w jakiejś przecenie czy jakiejś takiej dodatkowej promocji za 40 zł. 22 waty ma moc ogólnie, w sensie. No i fajnie jest wykonany i najważniejsze jest IP65, czyli on normalnie się nadaje na dwór i nawet całkiem ładnie wygląda. Czyli ja go tutaj, jak będę miał prąd, to ja sobie go gdzieś tutaj zamontuję. Do tego. Dobra. I tak na koniec najfajniejsza rzecz. Już wam pokazuję. To jest taki zestaw. To jest taki zestaw do narzędzi do ściągania plastików w samochodzie, tych tapicerki, różne, znaczy tapicerki, no wiecie, tego wszystkiego, co jest tam zamontowane i one muszą być plastikowe, żeby nie uszkodzić. Ten śrubokręt to nie jest zestawu, ale ja sobie go włożyłem. Aha, <laughs> 3 ziko. To jest Torx, już nie pamiętam, 20 chyba. Już wam mówię historię, dlaczego ja kupiłem ten zestaw, bo miałem po prostu awarię w Passacie, taką dosyć nieprzyjemną. Jechałem na rezerwie, podjechałem na stację benzynową i okazało się, że nie mogłem otworzyć wlewu paliwa. I na szczęście mój braciak, kuzyn miał taki zestaw. Ja chyba tym narzędziem, czy tym, to jest taki, nie wiem jak to nazwać, taki podważak, taki łomik, po prostu siłowo tą klapkę jakoś tam otworzyłem, trochę ją tam zniszczyłem od wewnątrz. Na szczęście nie ten, ale dostałem się do baku i mogłem zatankować. Ja później sobie dokupiłem ten zestaw, dokupiłem element, ten elektrosilniczek, silniczek, to się chyba nazywa siłownik, czy silnik, nie, silniczek, bo to nie jest siłownik, silniczek tej klapki, bo to jest sterowane elektrycznie.
I naprawdę to się sprawdziło, bo ja cały ten moduł z tym wlewem właśnie, już nie pamiętam którym, chyba tym narzędziem jakoś sobie podłożyłem, fajnie go wyciągnąłem, tam dostałem sobie się do tego elementu i wymieniłem. To ja najwyżej to właśnie pokażę. I jest to fajne, bo tu są, nawet nie wiem do czego służą <laughs> te rzeczy. Wiem, że to jest do wyciągania radia. To jest fajne, bo to właśnie jest do przyciągania jakichś kabli czy czegoś, to się na pewno przyda nawet mi tutaj. Różne takie końcówki, tu jakieś takie kluczyki, super. A jest to w pokrowcu i to kosztowało chyba 60 zł na Allegro, czy coś takiego. Tam ze smartem to no, chyba 60 zł. Tak, 60, 59 albo 69. No jakoś tak. Super, super i uratowało mnie to i sprawdziło się i wiem, że się przyda, bo jeszcze muszę tam jedną rzecz naprawić w samochodzie. No, ale to może to osobno to jeszcze pokażę. Dobra.